Siemano, siemano, Robert Burneika z tej strony. No oczywiście dzisiaj lecimy do Nowego Jorku. No ale oczywiście jest tutaj króciutka taka promocja dla Was. Oczywiście odcinek sponsorowany przez maszynkę Shav, polski producent, który robi maszynki do miejsc intymnych. Oczywiście ja używam również do całego ciała, żeby dobrze wyglądać, bo dużo podróżuję i muszę być zawsze w formie, jak się mówi. Gładka skórka, wszystko. Tak to jest. Maszynka Shav jest pełnie bezpieczna dla waszej skóry. Oczywiście mogą się pochwalić wszystkimi certyfikatami bezpieczeństwa. No i pewnie możecie znaleźć wszystkie artykuły na One.pl, na Forbes. Także naprawdę jest hardkorowo. I oczywiście maszynka przychodzi w komplecie z pudełeczkiem, gdzie możemy spokojnie podróżować. Dwie różne nakładki i ładowarka. Także klata, brzuch, no i oczywiście części intymne już zadbane. Możemy lecieć do Nowego Jorku. A dla Was specjalny kod Burneika 15 Shav na hardkorową promocję. Minus 15%. Kliknij link pod spodem, żeby zamówić dziś, bo kody i maszynki długo nie będą w takiej cenie, bo jest do wyczerpania zapasów. Nie ma lipy, wszystko się zgadza. A ty już masz maszynkę? To zadbaj o siebie. Bądź prawdziwym facetem. Siemano, siemano. No i słuchajcie, ja z tej strony hardkorowy koksu tutaj znowu. No i dzisiaj taki króciutki, można powiedzieć, króciutki, <laughs> nie króciutki, tylko fajny vlożek. Zrobię wam właśnie, bo jestem w New York City, tak, New York City, jak widać, dużo tu się dzieje. New York City, Times Square, teraz pójdziemy, pogoda dzisiaj fajna, 20 stopni. No i trochę może wam pokażę tego smaku Nowego Jorku. Oczywiście też wypróbuję jakieś kilka dań, jedzenia jakieś. Widać, sam jestem tutaj, łażę sobie, nie? Dania. Poczekamy do wieczora, też będzie fajnie dzisiaj to.
Co tu się dzieje w tym crazy, crazy mieście. Naprawdę, kurde, jest crazy jest dopiero, nie? Żarcie nie brakuje. Wszędzie na ulicy można wszystko zjeść tak naprawdę. No i znany tutaj zobaczcie Times Square. Co tu się dzieje w tym Times Square? Jakiś tutaj event czy coś. Zaraz zobaczymy. Bo jest mnóstwo tutaj ludzi. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Jak widzicie za mną tam jest dużo ludzi, dużo. Także zobaczymy, co jest. To największe wrażenie, słuchajcie, to robi właśnie wieczorem, jak jest noc, wtedy te światła i wszystko największe wrażenie tutaj w Nowym Jorku. Trochę robi wrażenie. Całe te reklamy wszystkie crazy. Cały czas taki ruch niesamowity jest po prostu. Zobaczysz, bryczki mają VIP. Można przejechać rowerem. O, jedziesz sobie i jedziesz do Nowego Jorku. Nie ma lipy. Jest hardkorowo po prostu. Słuchajcie, coś muszę ugryźć, bo naprawdę jestem głodny. Tutaj właśnie takiego jedzenia można znaleźć szybko na każdym rogu. O, idziemy do jakiejś, kurde, najlepszy street na ulicy to właśnie takie hot dogi jakieś, kurde, amerykańskie. Zaraz spróbujemy. Co tu mamy? Hello, boss.
Hello.
How you doing? What you got here?
Chicken, gyro, chicken gyro.
Chicken, chicken. I want
Gyro. Pita. This? Pita.
with pita, chicken. Yeah, okay.
Lamb or chicken?
Chicken, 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 chicken. Real chicken I want.
Spicy, not spicy.
Yeah, a little bit spicy, not too much, not too crazy, yeah. Takie właśnie budki tutaj, jak widzicie, pełno takich budek. Można wszystko zjeść. Raz, dwa, trzy, nie? Także jakiś chicken bierzemy i zobaczymy, czy to będzie zjadliwe, czy nie. Nie wiadomo, nie? Bo to gościu chickeny mają, także wiesz, jest takie. Zaraz zobaczymy. Okay. Gościu raz, dwa, trzy. Trochę zrobi tutaj tego chickena. Tu grill jakiś i będzie git. O, zobaczmy, jak robi tutaj, o, cebula. Chicken raz, dwa, trzy. Wszystko upierdoli tutaj i będzie git.
Dużo się dzieje. Zobaczmy, co tam się dzieje. Show. Oczywiście, słuchajcie, musiałem strzelić fotek z nimi, bo wszyscy, wiesz, jakby mi tu nie znają, ale widzą, że napakowany taki picki, to i tak wszyscy chcą fotkę zrobić właśnie. Także to jest z drugiej strony bardzo miło, pozytywnie. Się robi żarcie. Lipy.
هنكتب على النت بطل المصارعة الامريكي.
No słuchajcie, mam no ala kebab taki w placku, picie jeszcze wziąłem, no to 15 dolców zakazało mi. Także nie jest aż tak tanio, no ale mówił, że mi dyskont da. Bo fotki zrobiłem, <laughs> także z drugiej strony chyba, nie wiem, czy ile kosztuje tak naprawdę, no ale to Times Square to ludzi naprawdę pełno i jest czego tutaj kurwa robić to wszystko. Dobra, jem, spróbuję, dam znać dobro. Tak to wygląda. No cóż, zjadłem. Naprawdę powiem, że był dobry. Nie wiem, skąd ten gościu jest. Gdzieś tam z Armenii czy Gruzji, nie wiem, co to dziwnie gadał. Wszyscy zagraniczny przeważnie tutaj jedzenie dziwne robił, ale naprawdę mówią, że trochę spicy, ale był, o, spicy był, nie? Ale tak sam raz jest bardzo fajnie smakował. Także no, to różne smaki z całego świata no, naprawdę można wypróbować w Nowym Jorku. Taki na ulicy są najlepsze, ale później zawitam jeszcze w restauracji właśnie. Wypróbuję jakieś różne dania. No coś, idziemy się przejść dalej, co tam się dzieje. No, tu mamy jakieś desery różne. Prawda, sporo tego jest. Zobaczcie, co tu się dzieje, ile tu kurde tortów jest. Masakra. Krispy Kreme, donacy. Bardzo popularne właśnie w Stanach. Z kawką musimy później zejść, wziąć tego donaca jeszcze. O, zobaczmy, co tu za nalazki, nie wiem, co tu chodzi. Idziemy.
Słuchajcie, jakby tam nie było, to musimy pójść zjeść tego donaca, kurde, Krispy Kreme Donuts. Tak widzicie, że no i po prostu zobaczyć to. Hardkorowa bomba kaloryczna, czy jak to smakuje. Kiedyś jadłem w Stanach, dawno, dawno temu. Zapomniałem, jak to smakuje. <laughs> Dobra, chodzimy. Ci powiem na donacy. Okej. Donuts, okej, idziemy. Kolejka ci powiem. Jest duża kolejka. Jest Nowy Jork, to kolejki po prostu na wszystko, bo tyle ludzi jest, że masakra, nie? Lepsze, że oni mają tu maszynę i tu robią te donaty. Zobaczcie, cała fabryka w środku. Cieknie tutaj krem i tu się robi teraz. Nie ma właśnie, to jest, ale cała fabryka na żywo. Kurde. Dużo ludzi, to zamówimy tutaj po prostu. O, single donuts. Pudełkami tu sprzedają. Chocolate, glazed, original, chocolate iced. Kurde, ile tych donaców tu jest, masakra. Musimy wybrać. Okej, no to było szybko, słuchajcie, minutę czekania, tak naprawdę i tyle. Tu donaców to zobaczcie jest. Trochę jest do wyboru, nie? Masakra. Jest trochę. Dobra, próbujemy. Słuchajcie, usiąść to tak, o, sobie. Hardkorowo tak naprawdę. Naprawdę dobry. Słodki, ale jest dobry. No jeszcze dodam, słuchajcie, że ten donat kosztuje 3 dolary. 3 dolary, tak. To było 12 zł tak naprawdę. Ale naprawdę jest super nadziany wszystkim. Ale w Polsce, tam w Gesslerowie jak byliśmy, to 25 zł kosztuje. W Warszawie. To, <laughs> słuchajcie, trochę śmieszę te polskie ceny, bo to dwa razy droższy polski donat w Warszawie niż tutaj w Times Square w Nowym Jorku, słuchajcie. Jaja trochę, ciekawostka taka, nie? <laughs> Mamy tutaj, zobaczcie, burgery jakieś, Burgerman. Musimy wypróbować, ale tyle już najedzony jest tam masakra. Ciekawy menu. Idę, zerknę.
Coś tu mamy dobrego. Aha, okej. No to słuchajcie, wziąłem tego burgera. Tutaj pojedyncze mięso tylko, ale powiem, za dużo jedzenia ciągle. Ile to 12 dolców coś wyszło. Za dużo jedzenia ciągle jem, kurczę, już nie ma miejsca. <laughs> A to chce się wszystkiego wypróbować, to już kilka godzin łażę, ale tak ciągle coś jem, no. Zaczekam chwilę, zobaczymy. Ocenię, jak tam burger. Czy lepszy od Burneika burger, czy nie. Dowiemy się zaraz. No mamy tego burgerka, słuchajcie. Bułeczka bardzo fajna, bardzo podobna jak my mamy. W środku mięso, o, ketchup pomazany, majonez, ser rzucony, sałatka i więcej nic nie ma tak naprawdę. Zaraz spróbuję naprawdę, czy w Nowym Jorku lepsze burgery, czy Burneika burger lepszy. No, nic specjalnego. Też mięso. Tak, jakaś mrożonka chyba. Bo taki płaski. Nie jest jakościowe jakieś mięso. Tak, to nic walnięte bułka, ale bułka smaczna. Ale powiem, Burneika burger to jakoś przebija wszystkich. Smacznego. No. <laughs> Goście czekają. Też próbują wcisnąć jakiś kit. Troszkę, ale wiesz, no, to jest normalne w każdym dużym mieście. Także wiecie, no, to trochę się boją mi kit wciskać, bo widzą picki za duże, nie? <laughs> Ale tak to wygląda. Dobra, chodzimy jeszcze coś tutaj zobaczyć nowego. No może już byłem tutaj, byłem kiedyś. O, już minęło 20 chyba lat. Ostatnio byłem w tym centrum, także trochę czasu minęło. Ale nic się, można powiedzieć, dużo się nie zmieniło. Chociaż już nie pamiętam, ale no, wszystko to samo cały czas się dzieje. No, słuchajcie, to ciągle, ciągle coś się dzieje, ciągle jest ruch, ludzi naprawdę masakra, bardzo dużo cały czas. No to słuchajcie, tak to wygląda, to Times Square, tak naprawdę to można łazić i łazić, dużo rzeczy różnych jest co zobaczyć i naprawdę miejsca, które warto odwiedzić, warto spróbować wszystkie smaki Nowego Jorku. No i pozytywna energia, cały świat tu się zjeżdża, tak naprawdę. No coś, Żegnam się z wami tutaj bezpośrednio z Times Square, Nowy Jork. Dzisiaj pozdrawiam wszystkich cieplutko. Pamiętajcie, zostańcie pozytywnie. Świat dzisiaj taki jest łatwy do odwiedzenia, że dzisiaj jesteś w Warszawie, jutro może być New York, czy Miami, czy gdziekolwiek. Także działajcie, odwiedzajcie, żeby lipy nie było, bo życie jest za krótkie, żeby siedzieć w jednym miejscu i nic nie robić. Także jeszcze raz pozdrawiam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Marka.